Witam wszystkich Państwa serdecznie, dziękuję za przybycie. I tak faktycznie, jak tu Pan starosta wspomniał, w szpitalu specjalistycznym w Mielcu nastąpiły zmiany kadrowe. Przede wszystkim na stanowiskach ordynatorów. Nowym ordynatorem oddziału chirurgii został profesor Andrzej Komorowski. Nowym ordynatorem oddziału pediatrii została pani doktor Alicja Łazarz-Krejcz. Nowym ordynatorem oddziału neurologii została pani doktor Paulina Dura. Nowym ordynatorem od szpitalnego oddziału ratunkowego został pan doktor Piotr Latawiec. Również został zmieniony kierownik organizacji, jest nowy kierownik działu gospodarczo-technicznego, więc tych zmian organizacyjno-kadrowych jest również sporo. Został wprowadzony nowy regulamin organizacyjny, praktycznie przeszliśmy całą reorganizację administracji. Jak wiecie Państwo, wprowadziliśmy poradnię onkologiczną, ale poradnia onkologiczna to są tak naprawdę pierwsze kroki nad kompleksową opieką onkologiczną nad pacjentami naszego szpitala, bo zaczęły się również konsultacje onkologiczne na oddziałach. Został powołany koordynator pacjenta onkologicznego, to jest taka osoba, która przeprowadzi pacjenta przez no, czasami bardzo trudną diagnostykę onkologiczną, często w różnych ośrodkach, i taki koordynator w naszym szpitalu już działa. Wkrótce będzie utworzona poradnia kardiologii dziecięcej, o której, jak wiecie Państwo, występowały różne środowiska. No i została opracowana koncepcja rozbudowy SOR. Wydaje mi się, że w najbliższym czasie będziemy wykonywać projekt budowlany. Będziemy do wojewody występować o ocenę celowości inwestycji, bo ona jest potrzebna, żeby starać się o ewentualne dotacje. I no, będziemy czekali, jeżeli takie dotacje się pojawią, żeby zacząć rozbudować SOR, bo jak wiecie Państwo, ten SOR no, nie jest na tyle nowoczesny, żeby spełniać oczekiwania pacjentów, jak i również oczekiwania personelu medycznego, który tam pracuje, nie zapewnia takich warunków, nie zapewnia takiego komfortu dla pacjentów, którzy tam przebywają. No i w związku z tym jest konieczność jego rozbudowy czy przebudowy. Również, jak Państwo wiecie, ale to już było na konferencji, staraliśmy się o dotacje na różnego rodzaju sprzęt, w związku z tym część sprzętów zostało wymienionych na nowe. Oczywiście, jeżeli będą pojawiały się kolejne dotacje, również będziemy się o to starali, a wiemy, że w ramach funduszy unijnych tych dotacji dla szpitali może się jeszcze troszkę pojawić. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania szczegółowe. Aha, i chciałem wszystkich jednocześnie zaprosić w poniedziałek na 10 rano do szpitala na konferencję z nowym ordynatorem oddziału chirurgii, panem profesorem Andrzejem Komorowskim, który odpowie na Państwa pytania odnośnie tego, co zamierza wprowadzić w oddziale chirurgii naszego szpitala, jaką w ogóle ma wizję tworzenia tego oddziału. Więc tutaj w poniedziałek o godzinie 10 Państwa zapraszam.
Panie Wierzu, jeżeli można, skąd wynikała potrzeba tak licznych zmian, jeżeli chodzi o ordynatorów, bo słyszymy o tym, że tych zmian było kilka, jakby można powiedzieć, że masowe zmiany ordynatorów. Skąd wynikały takie potrzeby?
To są kluczowe oddziały.
Tak, jeżeli chodzi o oddział pediatrii, zacznę od oddziału pediatrii, to pan doktor Sikora zrezygnował z funkcji ordynatora, w związku z tym trzeba było ogłosić konkurs, który wygrała pani doktor Alicja Łazarz-Krejcz. Jeżeli chodzi o oddział neurologii, pani doktor Kępka również zrezygnowała, została zastępcą ordynatora, w związku z tym trzeba było ogłosić konkurs, który wygrała pani doktor Paulina Dura. No jeżeli chodzi o SOR, nie mieliśmy w ogóle ordynatora przez jakiś czas, więc w związku z tym nastąpiły intensywne poszukiwania. Zgłosił się pan doktor Latawiec, który no, w pewnym sensie skuszony tym, że szpitalny oddział ratunkowy będzie rozbudowywany, że tak powiem, podjął się pełnienia tej funkcji. Jeżeli chodzi o pana profesora Andrzeja Komorowskiego, no został ogłoszony konkurs i on ten konkurs wygrał. Jeżeli chodzi o kierownika organizacji nowego, no to uważaliśmy, że jest taka potrzeba wprowadzenia nowej osoby, która będzie po prostu kontrolowała poprawność rozliczeń, która może wprowadzi jakąś tam świeżość w tym dziale organizacji. Faktycznie to jest pani z Rzeszowa, która doskonale orientuje się w procedurach medycznych, prowadziła faktycznie już pewne działania zmierzające do tego, żeby te procedury, to o co zależało panu staroście, żeby te procedury jak najlepiej rozliczać. Jeżeli chodzi o kierownika sekcji gospodarczo-technicznej, to jak wiecie Państwo, mieliśmy dwie sekcje, gospodarczą i techniczną, w związku z tym, że zostały one połączone, przez jakiś czas nikt tej funkcji kierownika nie chciał pełnić tego działu, bo twierdził, że to jest zbyt dużo. Ogłosiliśmy normalnie nabór i zgłosiła się osoba, która pełni funkcję kierownika.
Jeżeli chodzi o przebudowę szpitalnego oddziału ratunkowego, kiedy mniej więcej możemy spodziewać się działań, przetargu chociażby, remontu, o którym mówi się od dłuższego czasu?
Mówię, mamy opracowaną koncepcję. Ja myślę, że w tym etapie będziemy występowali z projektem budowlanym. Później trzeba wystąpić o ocenę celowości inwestycji, dawny tak zwany JOWiSZ, czyli to ocenę celowości inwestycji w sektorze ochrony zdrowia, bo taka opinia wojewody jest konieczna o to, żeby starać się o dotację. I od tego byśmy zaczęli, żebyśmy mieli projekt budowlany. Później, jeżeli to, no to będziemy się pewno starali o pozwolenie na budowę, że w razie, jeżeli takie środki się pojawią, żeby po prostu niezwłocznie wystąpić do realizacji tego projektu, a nie tracić czasu, bo jak wiecie Państwo, to są też procesy, które chwilę trwają. Więc mamy koncepcję, wiemy mniej więcej, co chcemy. Mało tego, Dostaliśmy z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych nowy tomograf komputerowy, który będzie na SOR-ze. My go w tej chwili w kontenerze postawimy przy SOR-ze, więc w związku z tym już część sprzętu będziemy mieli. No kwestia tylko po prostu rozpoczęcie budowy, połączenie z SOR-u, niewykluczone, że z lotniskiem, bo takie są wymogi, że dobrze było, jakby był jakiś faktycznie łącznik SOR-u z lotniskiem. I też tam jeszcze lotnisko nie spełnia tak wszystkich wymogów, więc niewykluczone, że jeszcze dodatkowo w tym projekcie będzie również przebudowa lotniska, tak jak jest wymagana zgodnie z przepisami.
Mówimy o lądowisku przy szpitalu.
O lądowisku, tak. No tak, nie o lotnisku mieleckim, oczywiście, to chodzi o lądowisko, czyli lotnisko przy szpitalu, no bo to jest.
Panie dyrektorze, to jeszcze jedno pytanie ode mnie ostatnie. Ostatnio spotkaliśmy się na konferencji prasowej przed szpitalem. Mówiliśmy sporo o zakupie nowych sprzętów na potrzeby szpitala. Nieoficjalnie dowiadujemy się, że podczas wczorajszego spotkania z ordynatorami, z Radą Ordynatorów pojawiła się długa lista kolejnych potrzeb inwestycyjnych, jeżeli chodzi o sprzęt, modernizację tego sprzętu medycznego. Czy dyrekcja, czy szpital ma jakby plan i jakiś harmonogram zakupu tych sprzętów, aktualizacji urządzeń niezbędnych do ratowania życia?
Tak, oczywiście mamy plan i oczywiście liczymy też na różnego rodzaju pomoc. No, tak jak do tej pory będziemy się starali się o różnego typu dotacje. Ten sprzęt, który jest najbardziej pilny, no to pewno trzeba będzie kupić z własnych środków, znaleźć jakieś finansowanie, bo jak wiemy, no pieniędzy na koncie nie mamy jako takie, ale mówię, harmonogram jest, ordynatorzy wszystko pozgłaszali, co jest potrzebne. No i w związku z tym, jak no, pojawiła się taka wizja, że możemy tworzyć własny oddział kardiologiczny, na który trzeba będzie wydać około między 6 a 8 milionów, a jeżeli chcielibyśmy taki tworzyć jak PAX 10, no to Rada Ordynatorów chciała wyrazić swoje zdanie i w związku z tym zaprosiła radnych, na które część w dniu wczorajszym przyszła i wyraziła swoje zdanie, że no, każdy oddział w tej chwili potrzebuje jakiegoś tam wymiany sprzętu, bo sprzęt jest, ale ten sprzęt w niektórych przypadkach jest wysłużony bardziej lub mniej, a wiadomo, no, lekarze są w naszym szpitalu świetni, ale potrzebują również świetnego sprzętu nowoczesnego, żeby móc jak najbardziej bezpiecznie leczyć.
Panie dyrektorze, czy te zmiany ordynatorów sprawiają, że, bo to też są lekarze, którzy na oddziałach pracują, czy tych lekarzy na przykład, nie daj Boże, nam ubyło w ten sposób, że ktoś definitywnie pożegnał się ze szpitalem?
Tak. Tak, jedna pani doktor z SOR-u, ale ona złożyła dużo wcześniej wypowiedzenie, zanim pojawił się nowy pan ordynator.
Czyli nie ma lekarzy.
Proszę. Nie ma. Generalnie jeżeli chodzi o chirurgów, no to w tej chwili pan doktor, że tak powiem, zastąpi poprzedniego ordynatora, ale już jest rozstrzygnięty konkurs na zastępcę, więc w związku z tym pojawi się kolejny chirurg, który będzie zastępcą pana profesora Komorowskiego. To będzie pan doktor z Rzeszowa, który będzie tutaj przyjeżdżał i pełnił tą funkcję i będzie również tworzył razem z nami kolejną poradnię, poradnię chirurgii onkologicznej i niewykluczone, że poradnię proktologiczną, więc w związku z tym no, szpital ma dużo planów inwestycyjnych innych niż kardiologia, która uważa, że powinni realizować. No mówię, no bardzo, że tak powiem, się prosi o to, żebyśmy utworzyli te centrum, żebyśmy zaczęli tworzyć te centrum zdrowia psychicznego, bo tego tutaj w naszym powiecie brakuje. Mamy tylko poradnię, a jak będziemy mieli po prostu ośrodek dzienny psychiatrii, to będziemy mogli już myśleć o tym, żeby utworzyć te centrum zdrowia psychicznego i zgodnie z tym przygotowywać się do wojewódzkiego planu transformacji, że jak wiecie Państwo, zakłada, że takie centrum w naszym powiecie powstanie. Czy jakieś pytania jeszcze?
Może.